Cześć, nazywam się Mateusz. Dzisiaj chcę Ci zaprezentować różnicę pomiędzy odwołaniem względnym i bezwzględnym. Może to jest dla Ciebie nowa terminologia, ale odwołanie względne dotychczas używałeś przy wszelkiego rodzaju formułach. Myślę, że tutaj najlepszym sposobem na przedstawienie problemu będzie wyliczenie tutaj tego przykładu. No i teraz proszę zobaczyć, mamy tutaj jakiś formularz, gdzie mamy cenę hurtową i cenę sklepową. Założenie tego formularza jest takie, że cena hurtowa to jest 2,30 zł, natomiast cena sklepowa chcemy, żeby była podniesiona o 30%. Jeżeli chcemy, żeby była droższa o 30%, no to trzeba przemnożyć razy 130%. I teraz, żeby za każdym razem przy formułach nie wpisywać 2,30 razy 130%, można też zrobić to automatycznie, czyli użyć komórkę, w której jest napisane 130%. Czyli B4, nasza komórka, gdzie jest cena hurtowa, mnożymy razy 130%. Zatwierdzamy to Enterem. Wszystko ładnie wychodzi w tym przypadku. Teraz oczywiście chcemy sobie pracę w naszym Excelu zautomatyzować, żeby nie trzeba było ręcznie wszystkiego liczyć. To jest akurat prosty przykład, tylko 5-6 wierszy. Natomiast wyobraź sobie, gdybyś musiał powielić takie wyliczenie dla setek albo tysięcy wierszy. No i teraz zobacz. Chcę sobie przekopiować formułę, więc łapię za ten kwadrat, który znajduje się w prawym dolnym rogu i przeciągam w dół. To możemy nazwać, że albo to jest przeciąganie, albo kopiowanie formuły. W literaturze można znaleźć różne zapisy. No i teraz zobacz, co się stało. Tu pierwszy wynik 2,99 jest dobry, ale już poniżej jest kreska, to znaczy, że jest 0, później ark i później proszę zauważyć, że jakieś dziwne liczby wysokie. Teraz, skąd to się wzięło? Proszę zobaczyć. Zawsze można sobie sprawdzić, co znajduje się pod daną komórką, które rzeczy są brane do obliczeń, dwukrotnie na nią klikając. No i proszę zobaczyć, w pierwszym wypadku jest jasne, jest 2,30 razy 130%. W drugim wypadku, jak otwieram, to proszę zauważyć, że jest komórka obok, o to nam chodzi, żeby było brane B5, razy B2. No i teraz tu pod B2 patrzymy, a pod tym adresem nie znajduje się nic. Jest to pusta komórka.
Jak sprawdzę sobie na sam dół, to patrzę, że w ogóle złe wartości są tutaj brane do wyliczeń. I teraz, skąd to się wzięło? Bo zasada jest taka, że jak dotychczas używałeś kopiowania czy przeciągania formuł, to wyliczyło Ci, ale w tym specyficznym wypadku to się nie wyliczy. Dlaczego? I teraz, dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że jak kopiujemy to w dół, to Excel dodaje wiersze. Obok w komórce przepiszę wzór tej formuły, czyli to jest nasza komórka B4 razy komórka B1. Tutaj włączam podgląd i proszę zobaczyć, faktycznie jest B4, B1. I teraz za każdym razem, jeżeli tą formułę przeciąga się w dół, Excel dodaje nam numer wiersza. Dlaczego numer wiersza? No bo proszę zobaczyć, tu zmieniają się nam numery wiersza. Czyli poniżej dodaje nam tylko wiersz, to analogicznie będzie B5 razy B2. Zgadza się? Kolejny B6 razy B3 i tak dalej, i tak dalej. No i zobaczmy, sprawdźmy, czy tutaj B6 razy B3 faktycznie, czy Excel nam tak wyliczył? Tak. I co? Jest jedna rzecz, która nam tutaj nie pasuje, mianowicie, że tak, chcemy, żeby pierwsza komórka w tej formule się zmieniała, czyli B4, B5, B6, B7, B8, B9 ma się zmieniać, natomiast B1 ma zostać stały. Czyli chcielibyśmy, żeby ta formuła wyglądała tak. B4 razy B1, B5 razy B2, B6 razy B3. To jest oczywiście złe. Poprawna formuła powinna wyglądać tak. Dobrze, to teraz chcemy powiedzieć Excelowi, że jak przyciągamy w dół, żeby B1 zostawił bez zmian. I to jest tak zwane odwołanie bezwzględne. I odwołanie bezwzględne powoduje to, że któraś część, adres którejś komórki jest tutaj stały. To robi się przez edycję naszej formuły, przez znak dolara. I teraz ten znak dolara trzeba dodać na początku przed B i przed jedynką. Zatwierdzam, kopiuję sobie znowu formułę w dół, no i proszę zobaczyć, wyliczył mi wszystko. Zawsze dla sprawdzenia można którąkolwiek komórkę dwukrotnie kliknąć i patrzymy B8 razy dolar B1, czyli znaczy, że dobrze już przemnożył. Teraz oczywiście Nie wystarczy, wystarczy użyć tylko jeden znak dolara. A to dlaczego? Bo proszę zobaczyć, że teraz tylko zmienia nam się numer wiersza. Natomiast gdybyśmy mieli tą formułę i przeciągnęli ją w prawą stronę, to sytuacja już by wyglądała zupełnie inaczej. On nie będzie dodawał wierszy Excel. Dlaczego? No bo proszę zobaczyć, teraz będą się zmieniały tylko numery kolumn, a nie wierszy. Czyli będzie dodawał kolumny. Czyli B4 zamieni się na, po B jest C, czyli zamieni się na C. Wiersz oczywiście nie zostanie zamieniony, dlatego że wiersz jest stały. Cały czas pracujemy w obrębie czwartego wiersza. Czyli to będzie C4 razy B1 automatycznie zmienia się na C1. W związku z tym, w tym naszym przykładzie wystarczy tylko jeden znak dolara. I teraz trzeba wiedzieć, który. Jeżeli znak dolara pojawia się przy kolumnie, czyli przy B, to znaczy, że są zablokowane kolumny, czyli przeciągając w prawo cały czas byłoby B. Natomiast dolar przy jedynce blokuje nam wiersz. No i w związku z tym w naszym przypadku, jak przeciągamy w dół, jest nam potrzebna tylko blokada wiersza, więc kasujemy ten dolar przed B i zostawiamy B4 razy B dolar 1. Zatwierdzamy sobie to enterem, kopiujemy w dół i proszę zobaczyć, nie widać różnicy. Oczywiście wyrywkowo należy sprawdzić jakąś komórkę, czy jest dobrze zrobiona. Zgadza się. B7 razy B dolar 1. To jeżeli to jest jasne, to może zróbmy teraz takie ćwiczenie. Załóżmy, że mamy formułę, która wygląda tak. G7 dodać F6. Załóżmy, że to jest formuła, która jest całkowicie urojona, nic nie oblicza. To jest tylko po to, żeby zaprezentować jeszcze raz tą ideę. Czyli mamy G7 plus F6. Przeciągamy w dół. Proszę pamiętać, że jak przeciągamy w dół, to zmienia się tylko numer wiersza. Czyli nasza formuła będzie wyglądała tak. G8 plus F7. Jeżeli przeciągniemy to niżej, to też formuła będzie wyglądała tak. G9 plus F8. To jest jasne. Teraz tą formułę chcielibyśmy przeciągnąć w prawą stronę. Czyli na przykład wyliczyć jakieś działanie, współczynniki na podstawie kolumn, które znajdują się nad tymi danymi. Czyli w naszym przypadku przeciągam w prawo, tak jak wspomniałem, pracuję w obrębie jednego wiersza, zmieniają się kolumny, czyli wiersze pozostają bez zmian. G7, kolejna komórka kolumna po G to jest H, czyli G7 zmieni się na H7.
Plus po F jest G, czyli G6. No i gdybyśmy przeciągali, no to oczywiście H by zmieniło się na I i tak dalej. Dobrze, a teraz załóżmy, że w tej mojej pierwszej formule, wszystko to kasuję, stosuję sobie znak dolara. Tu użyję dolara przed G, a w drugiej części użyję dolara przed szóstką. I teraz mam tą formułę, chcę ją przeciągnąć w dół. No i proszę pamiętać, że przeciągając w dół zmieniają mi się tylko wiersze. Więc pierwszy na pewno wszystkie kolumny będą bez zmian. Czyli dolar G będzie bez zmian. I teraz tak, czy siódemka nam się zmieni? Zmieni się na ósemkę. Dlaczego? Dlatego, że proszę zauważyć, że ten dolar jest tylko przed kolumną, czyli blokuje nam kolumnę. Ósemka plus. F oczywiście przeciągamy w dół, się nam nie zmieni, czyli pozostanie bez zmian. F. No i kolejny teraz dolar przed szóstką. Dolar przed szóstką informuje nas, że wiersz jest zablokowany, czyli cały czas się chcemy odwoływać do wiersza szóstego, czyli wpisujemy dolar 6. Dobrze. Myślę, że tutaj nie powinno być problemów, a teraz weźmy tą funkcję i przeciągnijmy ją w prawą stronę. Czyli znowu zaczynamy od równa się. No i proszę pamiętać, że przeciągając w prawą stronę zmieniają się kolumny. W naszym przypadku to jest kolumna G7, naprawdę kolumna G. I teraz tak, czy ona się zmieni? Nie zmieni się. Dlaczego? Bo proszę zobaczyć, że przed nią pojawił się symbol dolara. Czyli zaczynamy od znaku dolara, później piszemy G. No i oczywiście siódemka pozostaje bez zmian, bo tylko tu się zmieniają kolumny. Następnie plus, kolejna komórka ma adres F$6. Dolar jest tylko przy komórce, której tak są stałe, to należy F zmienić na G. Dolar 6. To teraz dla własnego przećwiczenia proszę wpisać sobie taką formułę i spróbować ją przeciągnąć w dół i w prawą stronę i zobaczyć, czy